Cześć, witajcie, z tej strony Futureczek, jest dzisiaj ze mną Ultrax.
Siemanko.
Siemanko i będziemy sobie grali na moim serwerze, na wysepce, jako że mamy taki dodatek na serwerze Skyblock, no my chcemy z tego skorzystać, zobaczymy, jak to wygląda i czy warto i czy fajnie. I mam nadzieję, że raczej mamy nadzieję, że wy też będziecie sobie grali, bo jak wiecie, wszystkie te wysepki są na jednym świecie i gdzieś tam daleko jest następna, tam też i tam też. Gramy sobie na shaderach, link do shaderów podam w opisie, żeby nie było. Ja gram na trochę innych, Ultrax też na trochę innych i spróbujemy we dwóch na jednej wysepce i to taki bardziej krótki miał być filmik, ale to nie wiem, to może zaczniemy coś już tutaj robić i...
Znaczy no chciałeś ten, żeby w ogóle te zadania były robione, nie? Że widzowie mogli.
Bym zapomniał.
No.
No to tak, jakbyście chcieli jakieś zadania dla nas wymyśleć, moglibyśmy gdzieś tutaj zrobić jakąś tablicę, to myślę, że nie będzie problemu. I gdybyście chcieli, możecie nam napisać w komentarzach parę zadań, nie wiem ile, z 10? Albo myślę, żeby albo każdy niech napisze po dwa zadania i my wybierzemy jakieś najlepsze. Tak?
Ale to muszą być takie sensowne, bo wiesz, bo na przykład jak nam powiedzą, że nam mamy zrobić, nie wiem, blok z diamentu, no to nie zrobimy tego, bo no.
No. Nie no, wiadomo, wiesz, ewentualnie creative.
No.
Ale no, nie no, bez przesady, wiadomo. Widzicie, jakie mamy przedmioty teraz? Mamy do dyspozycji drewno, no kamień, no jeśli zrobimy sobie generator kobla i takie tam. Także możecie takie zadania nam pisać. Coś jeszcze mieliśmy powiedzieć?
Chyba nie, no jedynie co to ten z tym, że zależy od jakiego teksturpaka, czy chcemy grać na tym, czy na defaulcie, więc no to zresztą chyba nie może, no.
Aha, no. Ja teraz gram na tym naszym serwerowym teksturpaku. No i na shaderach, ale shadery chcieliście, tak więc shadery raczej zostaną. Widzicie, że wszystko pięknie chodzi, tak więc myślę, że jest ok. No i tyle chyba, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik informacyjny. Myślę, że jeśli już tam trochę tych zadań napiszecie, no to seria ukaże się już niedługo.
No.
No.
To by było na tyle, nie?
Baju, baju. Baju, baju.
No, mają. <laughs> Przeżył? Ej, nie, zginął. Dobra.
Ty gnoju.
To się z... <laughs> Pa, pa!